Największy z ludzi. Rozdział 70. Uzdrowienie człowieka niewidomego od urodzenia. Żydzi chcą ukamienować Jezusa, ale On nie opuszcza Jeruzalem. Później w dniu sabatu przechadza się z uczniami po mieście i spostrzega mężczyznę, który od urodzenia jest niewidomy. Uczniowie pytają Jezusa: Rabbi, kto zgrzeszył, że się ten człowiek ślepym urodził? On sam czy jego rodzice? Widocznie wzorem niektórych rabinów uważają, że można zgrzeszyć już w łonie matki. Ale Jezus odpowiada: ani ten człowiek nie zgrzeszył, ani jego rodzice, lecz stało się to, żeby na nim jawnie się dokonały dzieła Boże. Ślepota tego mężczyzny nie jest następstwem jakiegoś szczególnego błędu bądź grzechu popełnionego przez niego samego lub jego rodziców. Wskutek grzechu pierwszego człowieka, Adama, wszyscy ludzie są niedoskonali i ponoszą przykre tego skutki. Na przykład przychodzą na świat niewidomi. Ułomność owego mężczyzny daje teraz Jezusowi możliwość zamanifestowania dzieł Bożych. Jezus podkreśla, że spełnianie tych dzieł jest nader pilne. Trzeba nam wykonywać dzieła tego, który mnie posłał. Dopóki jest dzień, oświadcza. Nadchodzi noc, kiedy żaden człowiek nie będzie mógł działać. Jak długo jestem na świecie, jestem światłem świata. Wkrótce śmierć pogrąży Jezusa w ciemnościach grobu i nie będzie mógł nic uczynić. Do tego czasu jednak jest dla świata źródłem oświecenia. Po tych słowach Jezus spluwa na ziemię i rozrabia śliną trochę błota. Nakłada je niewidomemu na oczy i mówi: zejdź, obmyć się w sadzawce Siloe. Mężczyzna posłusznie to robi i zaczyna widzieć. Jakże się cieszy w drodze powrotnej, po raz pierwszy w życiu przejrzawszy na oczy. Sąsiedzi oraz inni ludzie, którzy go znają, są zdumieni. Czy to nie ten człowiek, który siadywał i żebrał? Zapytują. To on, odpowiadają niektórzy. Inni jednak nie dają temu wiary i twierdzą: wcale nie, tylko jest do niego podobny. Ale on sam mówi: to ja. Jakże zatem otworzyły się twoje oczy? Dociekają. Człowiek nazywany Jezusem rozrobił błoto i posmarował nim moje oczy. I rzekł do mnie: zejdź do Siloe i się obmyj. To też poszedłem, obmyłem się i odzyskałem wzrok. Gdzie jest ten człowiek? Pytają dalej. Nie wiem, odpowiada.
Ludzie prowadzą byłego ślepca do przywódców religijnych, do faryzeuszy. Ci również są ciekawi, w jaki sposób człowiek ten przejrzał. Przyłożył mi do oczu błoto, a obmyłem się i widzę, wyjaśnia zagadnięty. Faryzeusze niewątpliwie powinni podzielać radość uzdrowionego żebraka. Tymczasem oni potępiają Jezusa. Nie jest to człowiek od Boga, twierdzą. Skąd taki wniosek? Gdyż nie przestrzega sabatu. Ale inni faryzeusze zastanawiają się, jak może tego rodzaju znaków dokonywać człowiek, który jest grzesznikiem. Powstaje między nimi rozdźwięk. W tej sytuacji zwracają się do owego mężczyzny z pytaniem: co ty sam powiesz o nim z uwagi na to, że otwarł ci oczy? Jest prorokiem, słyszą w odpowiedzi. Faryzeusze nie chcą w to uwierzyć. Są przekonani, że Jezus musiał wejść z nim w jakieś tajemne porozumienie w celu zwodzenia ludzi. Chcąc więc rozwikłać ten problem, wzywają rodziców żebraka, żeby ich wypytać. Jana 8 rozdział, 59 werset. Chwycili więc kamienie, żeby go nimi obrzucić. Ale Jezus się ukrył i wyszedł ze świątyni. Jana 9 rozdział od 1 do 18 wersetu. Po drodze zobaczył człowieka niewidomego od urodzenia. Uczniowie zapytali: Rabbi, kto zgrzeszył, on czy jego rodzice, że się urodził niewidomy? Jezus odpowiedział: ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice. Stało się tak, żeby na jego przykładzie ludzie mogli zobaczyć dzieła Boże. Dopóki jest dzień, musimy wykonywać to, co zlecił nam ten, który mnie posłał. Nadchodzi noc, kiedy już nikt nie będzie mógł działać. Dopóki jestem na świecie, jestem światłem świata. Gdy to powiedział, splunął na ziemię, zmieszał ją ze śliną, nałożył maść na oczy tego człowieka i rzekł do niego: idź umyć się w sadzawce Siloam, co znaczy posłane. Ten więc poszedł i się umył, a kiedy wrócił, już widział. Wtedy sąsiedzi oraz ci, którzy przedtem widywali go żebrzącego, zaczęli pytać: czy to nie ten, który tu wcześniej siedział i żebrał? Jedni mówili, że to on, drudzy, że tylko jest do niego podobny, a on sam zapewniał: to ja. Spytali go więc, jak to się stało, że widzisz? Wyjaśnił: człowiek nazywany Jezusem zmieszał ziemię ze śliną, posmarował tym moje oczy i rzekł do mnie: idź do Siloam i się umyj. Poszedłem więc, umyłem się i zacząłem widzieć. Na to zapytali: gdzie jest ten człowiek? Odpowiedział: nie wiem. Wtedy tego, który wcześniej był niewidomy, zaprowadzili do faryzeuszy. A w dniu, w którym Jezus zmieszał ziemię ze śliną i przywrócił mu wzrok, akurat był szabat.
Faryzeusze również zaczęli wypytywać tego mężczyznę, jak to się stało, że widzi. Rzekł do nich: ten człowiek nałożył mi na oczy ziemię zmieszaną ze śliną, a ja się umyłem i widzę. Wtedy niektórzy faryzeusze zaczęli mówić: to nie jest człowiek posłany przez Boga, bo nie przestrzega szabatu. Inni z kolei mówili: czy grzesznik mógłby dokonywać takich cudów? Tak więc zdania wśród nich były podzielone. Dlatego znowu zapytali tamtego: a ty co o nim powiesz, skoro przywrócił ci wzrok? On odrzekł: to prorok. Żydzi jednak nie wierzyli, że był niewidomy i zaczął widzieć, dopóki nie wezwali jego rodziców. Co jest, a co nie jest przyczyną ślepoty wspomnianego mężczyzny? Podczas jakiej nocy nikt nie może działać? Jak ludzie, którzy znają niewidomego, reagują na jego uzdrowienie? Dlaczego dokonany cud wywołuje rozdźwięk między faryzeuszami? Największy z ludzi, koniec rozdziału 70. Uzdrowienie człowieka niewidomego od urodzenia.